Witam Cię bardzo serdecznie dwudziestego dziewiątego stycznia w środę. Dziś porozmawiamy o tym, jak afirmacje mogą pomóc Ci odnaleźć i rozwijać swoją pasję. Praca, która daje radość i spełnienie, jest jednym z kluczowych elementów szczęśliwego życia. Dzięki pozytywnym afirmacjom możemy otworzyć się na nowe możliwości, rozpoznać swoje talenty i z odwagą realizować marzenia zawodowe. Przygotuj się na chwilę inspiracji i refleksji nad tym, co Cię naprawdę napędza. Weź głęboki oddech, usiądź wygodnie i pozwól sobie na chwilę spokoju. Zaczynamy. Jestem otwarta na odkrywanie swojej prawdziwej pasji. Moje talenty i umiejętności są cenne i unikalne. Wiem, że mam w sobie wszystko, czego potrzebuję, by osiągnąć sukces. Każde doświadczenie przybliża mnie do odkrycia mojej zawodowej ścieżki. Zasługuję na pracę, która daje mi radość i spełnienie. Moja praca jest odzwierciedleniem moich wartości i pasji. Mam odwagę realizować swoje marzenia zawodowe. Mam pomysły, które są wartościowe i wnoszą pozytywne zmiany dla świata. Codziennie przyciągam możliwości rozwijania swojej kariery.
Ufam procesowi odkrywania mojej pasji i talentów. Otwieram się na inspiracje i nowe pomysły zawodowe. Mam w sobie odwagę, by podejmować wyzwania i sięgać po więcej. Moja praca jest źródłem satysfakcji i spełnienia. Z entuzjazmem rozwijam swoje umiejętności i poszerzam wiedzę. Przyciągam ludzi i sytuacje, które wspierają mój rozwój. Moja pasja inspiruje mnie każdego dnia. Ufam swojemu wewnętrznemu przewodnictwu w wyborze ścieżki kariery. Każdego dnia robię krok w stronę swoich zawodowych celów. Mam w sobie siłę, aby zmienić swoje życie zawodowe na lepsze. Z łatwością znajduję balans między pracą a życiem osobistym. Moje talenty i pasje przynoszą mi radość i spełnienie. Mam odwagę zmienić swoje zawodowe marzenia w rzeczywistość. Doceniam każdy etap mojej drogi zawodowej i cieszę się postępami.
Moje pomysły znajdują uznanie i prowadzą mnie do sukcesu. Mam jasno określone cele zawodowe i z determinacją je realizuję. Praca, którą wykonuję, daje mi satysfakcję i wspiera mój rozwój zawodowy. Każdy dzień przynosi mi nowe szanse i możliwości. Jestem wdzięczna za moje talenty i zdolność tworzenia. Wierzę, że odnajdę i rozwinę swoją prawdziwą pasję zawodową. Każda decyzja przybliża mnie do spełnionego i radosnego życia. Dziękuję, że byłaś, byłeś tutaj ze mną w tej chwili pełnej inspiracji i motywacji. Pamiętaj, że odkrywanie swojej pasji to proces. Czasem potrzeba odwagi, czasem refleksji, ale każdy krok przybliża cię do pełniejszego i bardziej spełnionego życia. Jeśli ten odcinek był dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Iskra Życia T V. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe, do których linki znajdziesz w opisie filmu. Życzę Ci wspaniałego dnia i wielu odkryć na drodze do rozwija- do rozwijania swojej pasji. Do usłyszenia.